Dzień dobry, oto nagrody na miejsce 9 do 12. Nagroda za dziewiąte miejsce to była paczka chipsów, za dziesiąte ten oto Milky Way.
Do góry nogami.
Państwa, miejsce 12 Bartek przeniosło. Klaskajcie, klaskajcie.
Którego nie ma? Uuuu.
Który niestety przegrał walkowerem. To było już miejsce 12. Miejsce 11, uwaga, Mateusz Suto, zapraszamy tutaj. Gratulacje, gratulacje. Gratulacje, proszę.
Dawaj Milky Way'a.
Dziękuję, do widzenia, może pan iść. Znaczy, no nie. Milky Way, proszę Państwa, i miejsce 10 zajął Patryk Ryba. Gratulacje, gratulacje, proszę, oto pański Milky Way.
Ten teraz
Miejsce, proszę Państwa, miejsce 9 i paczka chipsów wygrywa Fortune.
Buuu.
Proszę bardzo, paczka chipsów, gratulacje.
Dobra. Dobra, nie rób mi siary na mieście. <laughs>
Dziękuję, do widzenia.